W Lincolnshire RAF wybiera do misji Wallisa swój najnowocześniejszy samolot. To Avro Lancaster. Ma 21 metrów długości. Rozpiętość skrzydeł wynosi 31 metrów. Cztery silniki Rolls-Royce Merlin pozwalają mu pokonać ponad 4000 kilometrów bez tankowania. Niemieckie zapory są w jego zasięgu. Ale żeby osiągnąć sukces, alianci potrzebują doskonałych lotników. Dowództwo znajduje ich w szeregach alianckich sił powietrznych. Tworzą nową jednostkę. 617. Dywizjon RAF. Guy Gibson, enigmatyczny 24-latek, zostaje jego dowódcą. Ale nawet ze śmietanką alianckiego lotnictwa i nowoczesnym samolotem powodzenie operacji graniczy z cudem. Dywizjon 617 najpierw wykryją niemieckie radary na wybrzeżu. Po kilku minutach z pobliskich lotnisk poderwane zostaną samoloty Luftwaffe. Na zachód od zapór ciągnie się drugi pas radarów i lotnisk. Żeby nie wpaść w tę sieć, Dywizjon 617 musi pokonać kanał w nocy. Kiedy lotnicy szlifują umiejętności, prace nad skaczącą bombą przenoszą się na zatokę Reculver na północnym wybrzeżu Kentu. Barnes Wallis jest pewien, że kształt kuli zapewni bombie właściwą trajektorię. Ale testy pokazują, że się myli. Taką bombę trudno kontrolować. Rozpada się po zetknięciu z wodą.
Wallis wybiera więc cylinder. 11 maja 1943 pierwsze załogi dywizjonu 617 zaczynają próby z nową bronią. Inżynierowie zmodyfikowali podwozie Lancasterów. Bomby Wallisa montowane są pod kadłubami. W pierwszych testach jedne bomby lecą za daleko, inne za krótko. Ale po tygodniach ćwiczeń lotnicy poznają sekret. Lancaster musi lecieć na 20 metrach z prędkością 370 km na godzinę. Bomba powinna obracać się do tyłu z prędkością 500 obrotów na minutę i musi spaść między 365 a 411 metrem od zapory. Osiągnięcie tych parametrów wydaje się niemożliwe. Ale już za 3 dni 19 Lancasterów dywizjonu 617 poleci nad nazistowskie Niemcy w nadziei, że choć jeden dokona niemożliwego. To będzie jeden z najśmielszych i najbardziej ryzykownych ataków bombowych w dziejach. Późnym wieczorem 16 maja 1943 Lancastery dywizjonu 617 startują z Lincolnshire. Każdy niesie skaczącą bombę. Jednym z bombardierów jest Johnny Johnson.
We flew low
Lecieliśmy nisko nad rozświetlonym księżycem Morzem Północnym ku brzegom Holandii.
into the moonlit North Sea, and we headed for the Dutch coast. We were aware that the gunners there would recognize the noise, they'd be ready for it.
Wiedzieliśmy, że obrona przeciwlotnicza rozpozna dźwięk naszych silników. Że będą gotowi.
Anyone who wasn't a bit apprehensive, was either devoid of emotion or a stranger to the truth.
Każdy, kto mówi, że się nie bał, albo nie zna emocji, albo kłamie. Samoloty lecą dwoma trasami, żeby oszukać niemiecką obronę. 5 Lancasterów obiera dłuższą trasę północną, a 14 pozostałych południową. Nad wybrzeżem Holandii jeden zostaje zestrzelony, a dwa uszkodzone. Muszą wracać.
W głębi lądu Niemcy niszczą kolejne Lancastery. Nad zaporę dociera 12 samolotów. Tuż po północy 17 maja Guy Gibson zjawia się nad zaporą Möhne. Spróbuje ją zniszczyć jako pierwszy. Lecąc w stronę zapory, musi utrzymywać wysokość 20 metrów. Pomagają mu w tym dwa promienie światła skierowane ku wodzie. Kiedy się zetkną, można zrzucać bombę. Pod ciężkim ogniem Gibson podnosi samolot, a bomba Wallisa skacze po wodzie. Wybucha przed zaporą. Druga bomba zostaje zwolniona za późno. Przeskakuje nad zaporą i wybucha po drugiej stronie. Co gorsza, Niemcy strącają Lancastera, który rozbija się o ziemię. Pięciu lotników ginie. Mimo to Gibson wysyła kolejny samolot, a sam próbuje ściągnąć ogień wroga na siebie. Trzecia bomba ostro zbacza z kursu i wybucha, nie czyniąc zaporze żadnych szkód. Gibson wzywa dwa kolejne samoloty. Zrzucają bomby numer 4 i 5. Kiedy piloci podciągają maszyny, wsteczne obroty przyklejają bombę do ściany zapory, tak jak przewidział Wallis. Wybuch wyrzuca chmurę kurzu i wody na 300 metrów w górę. Wyrwa w zaporze ma 76 metrów szerokości. Mimo wszystkich przeciwności, Dywizjon 617 zniszczył potężną zaporę Möhne.